W czarnej norce myszka biała całą noc cichutko spała. Śniły jej się sny wspaniałe, ale tylko czarno-białe. Był tam gawron z białą sową, biała koza z czarną krową, czarna dziura w białym płocie, kruk z kawałkiem sera w locie, czarno-białych rząd klawiszy, biały słoń wielkości myszy, czarne nuty na papierze, pingwin z zebrą na spacerze, biała dama z czarnym gońcem, czarna strzała z białym końcem. A na koniec, tuż przed świtem, choć to dość niesamowite, powiedziała nagle we śnie, co jej się przyśniło wcześniej. I tu czarno jest na białym to, co wtedy usłyszałem. Raz kot czarny z białym kotem umówiły się pod płotem. Lecz umowy skutek marny, bo płot był zupełnie czarny. Miauczy biały kot przy płocie, gdzieś się podział czarny kocie. To nieładnie, proszę kotka, że się nie chcesz ze mną spotkać. Więc zostawił list, że rano będzie czekał, lecz pod ścianą. Ściana jednak była biała i znów rzecz się nie udała. Miauczy czarny kot przy ścianie. Pewnie poszedł na śniadanie. To nieładnie, proszę kotka, że się nie chcesz ze mną spotkać. Więc zostawił ślady kocie, że zaczeka, lecz przy płocie. Tak przez siedem dni bez mała ta historia przykra trwała, aż się los odwrócił srogi i spotkały się w pół drogi. Odtąd chyba rację mają, że się więcej nie rozstają. Biały niedźwiedź na krze siedział i rozmyślał tydzień cały. Czemu taki los niedźwiedzia, że jest do znudzenia biały? Myślał jeszcze przez godzinę, aż powiedział: czary mary, chcę mieć czarną pelerynę, rękawiczki, okulary, czarną muszkę i melonik i parasol czarny w dłoni, a na koniec jeszcze proszę o kalosze. Co za czary, nie do wiary. Taka zmiana niesłychana, że sąsiadka pani Foka, przyglądając się spod oka, zapytała: proszę pana, czy nie widział pan niedźwiedzia, który kiedyś tutaj siedział i gdzieś zniknął w środku dnia? A niedźwiedź z dumą odpowiedział: ależ to właśnie ja.
Rodzicu, czy wiesz, że na początku była poezja? Śpiewana, szeptana, rymowana? Liryka ma ogromny wpływ na emocje dziecka. Pomaga ukoić lęk, ból, nerwy, wyciszyć, pobudzić czy rozbawić. Obcowanie z poezją ma również wielkie znaczenie dla rozwoju intelektualnego. Wiersze ośmielają wyobraźnię oraz sprzyjają rozwojowi mowy. Oswajaj poezję poprzez kołysanki, wyliczanki, rymowanki i proste wierszyki łamiące języki. Baw się rymem, zmieniaj ton i natężenie głosu. Dla małego dziecka często ciekawsze jest to, jak czytasz, niż to, co czytasz.